Samej mocy nie trzeba się bać. Bać należy się tych, którzy nią władają.
Yo, siemaneczko, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym omówieniu kart z nadchodzącego dodatku Knights of the Frozen Throne. Moi drodzy, kolejne dziesięć karteczek do mm, omówienia. Mamy już, znaczy będziemy mieli siedemdziesiąt pięć omówionych, więc zostaje jeszcze, nie wiem, pięćdziesiąt coś tam, czy sześćdziesiąt coś tam. E, w każdym razie jest to siódmy odcinek, więc jeszcze poza tym będzie sześć odcinków. A to zostaje sześćdziesiąt w takim razie. O, no, tak na logikę. E, dobra, dzisiaj będziemy mieli dużo epików, trochę szamanów, trochę różnych innych klas. E, taki miszmasz, bo jest dwanaście kart, których nie mówiłem, na chwilę obecną no trzynaście, nie, no w sumie to szesnaście. E, ale jakoś tak nie można tego dopasować do jednej całości. E, tak więc, moi drodzy, zaczynamy od Thralla Deathseera, ale zanim zaczniemy, przypomnę, że możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Ha, ha, ha. E, w każdym razie zaczynamy od Thralla. E, nowy Death Knightowy e, Thrall, czy też Hero Card. E, Thrall Deathseer mm, za pięć many, oczywiście pięć pancerza jak wszystkie Hero Karty. E, na Battle Cry'u zmienia wszystkie nasze miniony w losowe miniony o koszcie dwa. Znaczy, Boże, w losowe miniony o koszcie zwiększonym o dwa, tak? No, tak, wiecie o co chodzi, nie? Czy takie dwa, dwa evolve'y jakby rzuca. Mm, to jest Battle Cry. Umiejętność jest Transmute Spirit, który zmienia losowego, znaczy Boże, zmienia losowego miniona w losowego miniona, który kosztuje jeden więcej, czyli taki evolve na kreaturę za dwa many. No i co można o tej karcie powiedzieć, to nie wiem w sumie. Znaczy, jak pokazali tą kartę, dużo osób mówiło, że to jest super mega buff do Evolve Shamana. W pewnym sensie jest. Nie ukrywam. Natomiast problem jest taki, że w Evolve Shamanie fajne jest to, że możemy rzucić Doppelgangstera i Evolve'a <clears throat> w szóstej turze. No i mieć tam te losowe szóstki, trzy losowe kreatury o koszcie sześć za sześć many z dwóch kart. No tutaj, żeby rzucić to na Doppelgangstera, musielibyśmy to zrobić w dziesiątej turze, więc jest to mega wolne. Więc nie działa to na pewno tak samo jak Evolve, to na sto procent. Natomiast możemy też rzucić to w momencie, w którym nie mamy Doppelgangstera, albo zagraliśmy go ewentualnie turę wcześniej, za to mamy dużo małych kreatur, no bo teraz szaman gra na takim schemacie, że mamy tam kreatury za jeden, jakieś totemy za dwa, z tych totemów kreatury za jeden, totemy z Hero Power za jeden czy za dwa, już nie pamiętam za ile, za ile one są, jakieś małe kreatury za jeden, dwa many i możemy uzbierać, nie wiem, cztery takie kreatury powiedzmy do tej piątej tury, w piątej turze rzucić to i zmienić te kreatury w losowe kreatury z kosztem trzy, cztery. Ale nie wiem, mi się to osobiście nie podoba, bo to jest taki skip tury, który daje nam Niewiele tak naprawdę. Bo w przypadku Doppelgangstera zmieniamy, znaczy zagrywamy kartę, która, znaczy zagryw-, zagrywamy dwie karty, które daje nam, e, która, które dają nam trzy losowe kreatury o koszcie sześć. W przypadku tego zamieniamy kreatury, które są jakoś tam w miarę sensowne w większości, no bo tam mamy jakieś Flametonga, powiedzmy Mana Tide'a, jakieś tam Firefly'e, Jade Golemy i tak dalej, i tak dalej. O kreatury, które kosztują D dwa więcej, ale nie wiemy, czym one się staną. Staną się, znaczy mogą się stać wieloma różnymi kombinacjami. <clears throat> I nie do końca jest tak jak w przypadku szóstek, bo w przypadku szóstek no te kreatury za sześć w większości są spoko, a kreatury za trzy, cztery czy pięć, no mamy różne opcje, możemy trafić jakieś dwa dwa, dwa jeden, dwa trzy i tym podobne rzeczy, więc ciężko mi powiedzieć, czy to jest grywalne. I tak jak w przypadku wielu mm, hero card, powiem, że trzeba tym pograć i zobaczyć, takie mam wrażenie, bo ja mam wrażenie, że to jednak nie działa tak fajnie, jak dużej ilości osób się wydaje. Oczywiście tutaj pozwolę sobie napomnieć, e, tutaj pier-, pierdyliard osób napisze w komentarzu, e, ale gówniane te omówienia, wszystkie karty niegrywalne. Słuchajcie, chciałbym przypomnieć, że z każdego dodatku gra dwadzieścia do trzydziestu procent kart, czyli co trzecia, co piąta karta. Te trzydzieści procent to naprawdę chyba całkiem spora ilość i to Fangoro było. Więc nie dziwcie się, że większość kart omawiam negatywnie, czy w negatywnym kontekście, no bo zazwyczaj tak jest, że większość kart po prostu nie gra na rankedach. Swoją drogą planuję zrobić odcinek M K R czyta komentarze z omówienia kart, bo normalnie szkoda gadać. Dobra, mniejsza z tym, wracając do karty. Wydaje mi się, że jest na pewno do przetestowania. Wydaje mi się, że na pewno jest to do przetestowania w tym Evolve Shamanie, którym teraz gra, ewentualnie lekko zmodyfikowanym. Ale czy to będzie grać? Nie wiem. Ciężko mi naprawdę określić, bo karta jest nowa, jest to coś, czego nie mieliśmy wcześniej w ogóle. Te hero cardy, więc no powiem, że trzeba to przetestować i wydaje się to mieć potencjał i, i może faktycznie to działać. Ale tak bardziej gdzieś tam w duszy mi mówi, że to będzie dosyć słabe. Na pewno jedną rzecz, znaczy na pewno jedna rzecz jest pewna. Mm, na pewno jedna rzecz jest pewna. Jedna rzecz jest pewna. Hero Power jest całkiem spoko. Ono wydaje się dosyć mocne. Mamy tego Evolve'a za friko co turę, tak? Więc możemy sobie jakąś kreaturę, która na przykład stradowała coś, e, zmienić w coś droższego. Ewentualnie nawet zagrać e, Thing from Below i zmienić to od razu w siódemkę. Więc to Hero Power wydaje się być spoko. Natomiast sama karta, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Natomiast e, jeżeli chodzi o areny, na arenach wydaje się być całkiem spoko. Bo mm, na arenie powiedzmy, że trochę trudniej może być uzyskać taki stół, ale jeżeli na arenie rzucamy takiego Evolve'a, to to zazwyczaj powinno to być pozytywny skutek. Plus też warto zwrócić uwagę, że na arenie e, możemy to rzucić po prostu, gdzieś możemy myśleć o późniejszych turach, nie? Na przykład zagramy coś tam w siódmej, znaczy w szóstej, w siódmej, coś tam poprzeżywa, rzucimy to na dwie kreatury, plus jeszcze mamy, mamy manę na Hero Power po tej tralu, E, I zmieniamy jeszcze raz jakąś kreaturę, jak nam nie podpasuje. Więc na arenie to wydaje się być dosyć ciekawe i dosyć mocne, natomiast na rankedach też się takie wydaje być, ale nie jestem do końca przekonany, czy to grać będzie. Tak więc no tutaj powiem, że na pewno trzeba te Hero Card potestować. No to jest tak naprawdę ciężko, ciężko ocenić, no bo nie mieliśmy wcześniej czegoś takiego. Podobnie było chyba z questami, nie wiem, co już tak o questach mówiłem, bo nie pamiętam, co o nich myślałem wtedy. Eee, chociaż o niektórych myślałem, że są kupą. <clears throat> Ale też wydawało mi się, że wiele tych questów trzeba potestować. Eee, tak samo jak tutaj przy tych kartach bohaterów, czy tam Death Knife'ach. Dobra, lećmy dalej. No karta taka zagadkowa, jak większość tych kart bohaterów. Dalej mamy kartę do szamana, Ice Fishing. Za dwa many dobieramy dwa murloki z naszego deku. No tutaj oczywiście krótki komentarz. Karta, która nadaje się do murloczonego, murla, murloczo, murla... Do szamana na murlokach. E, nie trudno się domyślić, że do niczego innego nie jest potrzebna. E, czy będzie grał szaman z, na murlokach? Możliwe, możliwe, bo kolejna karta też jest murlokiem. E, mamy tego questa do murloka, więc może teraz pogra. Ta karta daje całkiem sporo, bo mimo wszystko skracamy sobie deck, dobieramy dwa murloki za dwa many tylko. E, to jest dosyć tani draw, powiedziałbym, że to chyba jest najtańszy draw w grze aktualnie, e, że dobieramy dwie karty za dwa many. Fakt faktem są to tylko murloki, więc żadnego direct damage'u nie dobierzemy, ale skracając deck z murloków mamy szansę w następnej turze z draw po prostu dobrać jakiś direct damage, jeżeli potrzebujemy. Jest to przydatne oczywiście do synergii między murlokami, jest to przydatne do questa, więc ta karta może sprawić, że quest szaman naprawdę coś tam pogra. E, on na początku Angoro grał trochę, ale szybko, szybko odpadł. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, dlaczego ja tym quest murlokiem trochę pograłem. Nie za dużo, z tego co pamiętam się chyba nie sprawdzał za specjalnie, a, ale ta karta może to troszkę odmienić, więc karta jak najbardziej do rankedowego Murloc Szamana się nadaje. Jeżeli taki deck będzie grał, no to wydaje mi się, że na sto procent ta karta będzie w tym decku grała. No, kwestia tego, czy ten deck będzie grał, no ale tego też wam nie powiem. E, natomiast jeżeli chodzi o areny, no jak mamy kilka murloków zdraftowanych, no to jasne, że to można wziąć, no bo mamy po prostu dodatkowy draw w decku i możemy te murloki wyciągać, dobierając dwie karty, skracając deck, mając dwie karty więcej za dwa many. Ekstra deal, no naprawdę, naprawdę fajna rzecz. No tutaj trochę boli, że w krytycznym momencie, kiedy potrzebujemy na przykład jakiegoś direct damage'u typu błyskawica czy <clears throat> eksplozja lawy, dobieramy to z top decku, no i nie dobieramy tej błyskawicy. Tak, na to też trzeba popatrzeć, bo w sytuacji, w której na przykład grając agrodekiem dochodzicie do momentu, gdzie przeciwnik zostaje już tam na dwóch H P, na przykład potrzebujecie jakiejś broni, potrzebujecie jakiejś błyskawicy, czy jakiegokolwiek direct damage'u, czegoś, co zadaje, zadaje obrażenia, no to yy, pradawna wiedza bodajże będzie lepsza, no bo wtedy z tej pradawnej wiedzy możecie dobrać ten direct damage. Tutaj jedyną opcją na dobranie y, jakiegoś damage'u jest Bluegill Warrior, czyli ten dwa jeden z charge'ą, ewentualnie jakiś murlok, który bufuje, typu dowódca murloków. Eee, Jest to ok, natomiast trzeba pamiętać, że nie zawsze będziemy mogli na przykład zaatakować, bo będą jakieś prowokacje. Ale ogólnie karta jest spoko na arenie, tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy mamy dużo murloków. Kolejną kartą jest Brlock. Br Brlock, czy jak to się tam czyta? Za dwa many Murlok dwa na dwa, który mrozi przeciwnika. E, czyli ziomek, który działa tak samo jak Frozen Elemental i lodowcowy odłamek, tak on się nazywa? Chyba jakoś tak. E, ten za jeden dwa jeden i ten za sześć pięć pięć, którzy, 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 dwie jednostki, które mrożą e, kreatura lub e, bohatera. E, tutaj mamy ziomka za dwa dwa na dwa, który jest dodatkowo murlokiem. Więc przede wszystkim do murlok decku pasuje. No powstrzymanie przed atakiem jakiejś tam jednostki przeciwnika może być całkiem opłacalne dla nas, szczególnie że chcemy murlaczany stół rozbudować, żeby go później zbufować. Więc to do murloków się na pewno nadaje. Poza tym nadaje się to też do szamana na mrożeniu. No co prawda nie wydaje mi się, żeby ten szaman grał, ale gdyby grał, no to to też jest całkiem okej rzeczą. I tak naprawdę nadaje się też do każdego innego deku, szczególnie agro. Do kontroli może mniej, ale do agro deku kreatura, która coś potrafi zamrozić, żeby to nie wytradowało, wydaje się być całkiem ciekawą opcją. Więc karta jak najbardziej na plus, co prawda ma statystyki dwa dwa, więc ginie od dwa trzy za darmo, ale na rankedach nie jest to aż tak istotne. Mamy jakiś tam deck przygotowany, więc mamy jakieś błyskawice, jakieś tokeny, jakieś obszaróweczki. Więc na rankedach ta karta powinna być w miarę ok. No i podejrzewam, że nawet w takim Evolve Szamanie dzisiejszym mógłby ten Murlok znaleźć miejsce w deku, o ile by się zmieścił. To tutaj kwestia tego, jaki byłby, jakby, jaki byłby, a mam dzisiaj problem z mówieniem, jaki byłby build tego deku. Ale ogólnie karta jest ok. Na arenie, no tutaj problem jest taki, że ginie od dwa trzy kreatur, czy od trzy trzy kreatur i nie zabija tego, czy tam od cztery trzy kreatur. To jest nieco problematyczne, natomiast ta umiejętność wydaje się być ok. No więc tutaj myślę, że jak najbardziej można to pikować, bo jeżeli mamy jakiś ciekawy układ kart, tutaj nie będę już podawał przykładu, ale chodzi o to, że możemy na przykład na mm, przeciwną kreaturę cztery trzy wrzucić tego gościa i w następnej turze powiedzmy do przeciwną kreaturę dobić bronią, direct damage'em, dopalić tego, e, czy zabić w inny sposób i wtedy nie tracimy go za darmo, bo jeżeli ma, przeciwnik ma kreaturę trzy trzy, my zagrywamy dwa dwa normalnie, no to ta trzy trzy traduje naszego dwa dwa gościa, tak? W przypadku tego mrozimy tego trzy trzy, no i ten gościu przeżywa e, i możemy go później w jakiś sposób wykorzystać. Więc na arenie to jest ok, na rankedach jest to ok, nie jest to nic super mega hiper zajebistego, ale jest to karta na pewno ok. To ja no, mam wrażenie, że że w czymś tam pogra, że w czymś tam pogra, a na arenie będzie um, częściej lub rzadziej wybierana e, przez graczy. Dobra, lećmy dalej. Corpse Widow za pięć many, cztery na sześć bestia do Huntera. E, nasze karty z Agonią kosztują dwa mniej. No tutaj Cóż mogę powiedzieć, no karta stricte do Huntera na agoniach, no nic więcej <laughs> chyba się nie da powiedzieć. Ogólnie jest bardzo dobra, bo ma fajne statystyki, potężne cztery sześć, jest bestią, czyli ma synergię z bestiami, kosztuje tylko pięć many i ma bardzo mocną umiejętność, która zmniejsza koszt kart z agonią o dwa. E, czyli wszystkie, jeżeli dobrze to rozumiem, wszystkie karty za jeden i za dwa z agonią wchodzą za zero tak naprawdę. Więc to naprawdę e, będzie dosyć ciekawą opcją, żeby zaswarmować stół. E, pytanie jeszcze, jakie są karty za jeden i za dwa z agonią. Akurat nie mam wszystkich pod ręką, ale na pewno są jakieś grywalne, chociażby Haunted Creeper w Wildzie, e, nie wiem, Fiery Bat, e, Loot Hoarder, więc trochę tych kart jest. No a też zmniejsza koszt innych kart, jeżeli sam przeżyje, czyli na przykład turę po nim możemy zagrać Infested Wolfa i lwa za sześć many w jednej turze, więc no karta do deku, gdzie będą agonie, albo nawet agonie z bestiami, bardzo dobra. Nawet bez tej umiejętności, no to cztery sześć plus ewentualnie umiejętność, znaczy bez, te, bez użycia tej umiejętności, plus ewentualnie umiejętność w przyszłych turach, jest to dosyć dobra rzecz. Więc ta karta jest jak najbardziej grywalna oczywiście do specyficznego rodzaju deku, który posiada agonię, no bo bez agonii, no umówmy się, że lepiej włożyć tygrysa pięć pięć w selfie, ale w przypadku agonii jak najbardziej spoko. No i tutaj Blizzard bardzo mocno ciśnie tego Agonia Huntera i mam wrażenie, że w tym dodatku mu się to chyba uda, bo kilka już tych kart z agonią jest, wyszło dosyć ciekawych, plus hunterowe karty też są dosyć ciekawe pod to. Więc myślę, że możemy się takiego Huntera spodziewać. Jeżeli chodzi o areny, jest ok sam w sobie, nawet bez agonii, bo jest cztery sześć bestią, więc to jest spoko. Jeżeli dodatkowo mamy jedną, dwie, trzy agonie i będziemy mieli okazję skorzystać z tego chociaż parę razy na arenie, też jest ok. To jest karta naprawdę bardzo dobra. cztery sześć statystyki to są dobre staty na arenie, za pięć many plus umiejętność na Hunterze na dziewięćdziesiąt procent będziemy mieli jakieś agonie, chyba że będziemy je skipować przy wybieraniu. Więc karta jak najbardziej na arenie się będzie sprawdzała i na rankedach, jeżeli będzie odpowiedni deck, to też będzie się sprawdzała. Tutaj mówię odpowiedni deck, dlatego że ta karta jest tylko do specyficznego decku, gdzie faktycznie te agonie grają. Tak, muszę to tak tłumaczyć, czytając komentarze. M K R czyta komentarze z omówienia kart. To będzie hit na YouTubie. Jak rok obraża widzów. W sumie M K R obraża widzów, czytając komentarze z omówienia kart. Zobaczymy, może to zrobię. E, lećmy dalej. Mamy dwa epiki teraz do Maga. Pierwszym jest Glacial Mysterious, czy jak to się tam czyta. Tak wiem, mój angielski nie jest perfekcyjny. Ale gorąco mi jak jasna cholera. E, spell za osiem, który kładzie po jednym ze wszystkich naszych sekretów z deku na pole gry. W sensie mamy na przykład Mirror Entity, Ice Blocka, Ice Barrierę, Vaporize'a i Counterspella w deku. Zagrywamy to i wszystkie pięć sekretów wychodzi na stół. Podobnie to działa z, <laughs> podobnie to działa zresztą jak Mysterious Challenger, gdzie mieliśmy kreaturę za sześć, sześć na sześć, która wyciągała po jednym sekrecie z deku. Znaczy po jednym... No wiecie, o co chodzi. Mam problemy gdzieś dzisiaj. To za gorąco, już się przegrzewam po prostu. E, I tak, e, Mysterious Challenger był bardzo dobrą kartą, to jest bardzo złą kartą. Tragiczną. Niegrywalną. Absolutnie słabą do dupy, masakrycznie złą, kiepską, tragiczną już chyba było.
Po pierwsze, w porównaniu do Challengera, bo do tego będzie najwięcej porównań, to nie wstawia kreatury na stół. To już jest bardzo duży minus. Po drugie, kosztuje osiem many, jest kurewsko wolne. Po trzecie, ile można grać sekretów w deku? Po czwarte, ile z tych sekretów dobierzemy do tej ósmej tury? I po piąte, po co nam karta, która za osiem many prawdopodobnie w większości wypadków wyciąga jeden lub dwa sekrety, rzadko yy, kiedy trzy. Ta karta jest po prostu zła. Ona się do niczego nie nadaje. Jest za droga, za wolna, daje zbyt mało, jest zbyt duże ryzyko, że wyciągniemy te sekrety, zanim to zagramy, więc karta po prostu nie będzie grana. Nie widzę przyszłości tej karty w żadnym deku. O wiele lepsza jest Arkanolożka w tym momencie. Nie wydaje mi się, żeby żaden mag, mm, żeby żaden mag grał tą kartę, no bo jest po prostu słaba. Na arenie tak samo, no, na arenie nawet sekretów się nie pikuje za specjalnie. Chyba że ktoś ma dużo sekretów, to nie wiem, jakiś fan sekretów się znalazł, napikował ich dziesięć, no to to można wziąć. Ale no, karta ogólnie po prostu słaba. Kolejna karta jest dziwna. Simulacrum. Czar za trzy do maga również. Kopiuje mm, kartę że miniona z najniższym kosztem w naszej ręce, czyli mając, nie wiem, e, żmija many, rzucamy to i mamy dwa żmije many. E, karta jest kombogenna, bo ona może skopiować nawet kartę za dziesięć many, o ile nie mamy niczego tańszego. Więc to jest na pewno kombogenne i do wykorzystania do jakiegoś komba. Być może na przykład do Quest Mage'a, gdzie mamy te całe uczennice czarownika. Kopiujemy sobie uczennicę czarownika, jedną, drugą, później zagrywamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, zagrywamy questa, no i mamy to samo co w przypadku teraz, z, tylko że nie mamy Molten Reflection, tylko mamy to. Um, więc to jest do mm, zrobienia. To jest karta kombogenna, tak? E, czyli tutaj, jeżeli będzie jakieś combo oparte na tej karcie, no to to będzie grało. Jeżeli nie będzie, to to nie będzie grało. Ja nie jestem wam w stanie przewidzieć, czy ktoś wymyśli na tym jakieś combo. Jest to karta na pewno ciekawa i warta uwagi, którą możemy zobaczyć, ale tak naprawdę tylko w combo decku, no bo po co do normalnego decku wkładać kartę, która coś takiego robi? No nie jest to zbyt sensowne, no lepiej po prostu włożyć kartę, która, nie wiem, dobiera, zadaje damage czy cokolwiek innego, a niż kopiować miniona, którego i tak prawdopodobnie zagramy. Więc yy, karta mega, mega kombogenna, ale nadaje się tylko do jakiegoś combo decku opartego na czymś konkretnym. I tak, tylko w takim decku może grać, moim zdaniem. Eee, jeżeli chodzi o rankedy, na arenie powiedzmy, że jeszcze można to spikować na jakiś późny late game, z założeniem takim, że na przykład, nie wiem, gdzieś tam w dziesiątej turze mamy typa za siedem, e, tylko na ręce, dobieramy to, kopiujemy sobie tego typa za siedem, zagrywamy tego typa za siedem, następnie znowu tego typa za siedem i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek wydaje mi się, że z epików, przynajmniej u maga, jest o wiele więcej ciekawych kart, chociażby Księga Kabalisty, czy Meteor, yy, czy Meteor, chyba jeszcze jakieś są inne też ciekawe, żeby to wybierać, więc karta raczej taka W ostateczności można na arenie wybrać, aczkolwiek wydaje mi się, że w większości przypadków będzie coś lepszego po prostu. Kolejną kartą jest znowu jakiś cudo niewidą, Treachery, tym razem do Warlocka. Wybieramy sobie przyjaznego miniona i nasz oponent dostaje kontrolę nad nim. Tutaj wydaje mi się, że jest trochę zbyt mało negatywnych minionów, żeby to miało sens. Oczywiście można to wrzucić, czy też połączyć z Doomsayerem. Jest to ciekawy pomysł na pewno, ale co poza Doomsayerem? Granie tego tylko pod Doomsayera może być, nie mówię, że nie, może się sprawdzić. E, tak jak teraz mamy na przykład e, graną Frostnovę z Doomsayerem. Z tym, że Frostnovę też możemy wykorzystać po prostu, żeby przymrozić stół. Na przykład wrzucamy w Doomsayera w drugiej, wrzucamy go w trzeciej, żeby przeciwnik skipnął turę, czy tam w drugiej, czwartej, a Frostnovę, nie wiem, w, si- w siódmej i w ósmej. E, to możemy tak wykorzystać, tak? Jeżeli stracimy Doomsayerów, to możemy te Frostnowe wykorzystać. Jeżeli stracimy y, Doomsayerów grając z tym Warlockiem, z tą kartą, no to tej karty już nie wykorzystamy do niczego. Bo nie ma tak naprawdę jakiej karty y, sensownej dać przeciwnikowi. E, oczywiście możemy tam na siłę włożyć, nie wiem, tego goblina za pięć many siedem na sześć, który zwiększa koszt, koszt minionów o trzy, ale wtedy przeciwnik nam walnie za siedem. I tak będzie mógł coś zagrać, więc to nie jest jakieś super sensowne i wydaje mi się, że jest po prostu zbyt mało negatywnych minionów, żeby to miało sens. E, więc jest opcja, że to pogra z Doomsayerami, być może jeszcze z jakąś kartą, o której nie myślę. No nie wiem. E, z Doomsayerami, ale od razu mówię, że ta karta jest gorsza od Frostnowy, dlatego że później bez Doomsayerów tego Treachery nie wykorzystamy. Więc karta no też taka kombogenna do rozkminiania różnych ciekawych taktyk, aczkolwiek no potrzebujemy jakiegoś fajnego targetu na to, żeby ten fajny target dać przeciwnikowi. E, jeżeli chodzi o arenę, no to tutaj totalna tragedia, zero na sto i nie pikujemy tego w ogóle. <clears throat> Dalej mamy kartę, która no tak też wywołuje trochę burzy, że tak powiem, przynajmniej w mojej głowie. Za dziesięć many czar do druida, który nazywa się Ultimate Infestation. Dobieramy, znaczy tak, zadajemy pięć obrażeń, dobieramy pięć kart, dostajemy pięć pancerza i przywołujemy pięć pięć jednostkę. Czyli w skrócie taki o wiele lepszy Ancient of Lore. Ancient of Lore swego czasu miał albo wylecz pięć, albo dobierz dwie. Tutaj mam i był pięć pięć za siedem many. Tutaj za dziesięć many mamy kreaturę pięć pięć, która leczy nas za pięć, tam daje pięć pancerza, dobiera nam pięć kart i zadaje pięć obrażeń. Ancient of Lore był mega opcją, bo był za siedem, więc można było go w tej siódmej turze zagrać. Wysypaliśmy się, gramy w siódmej tego, dobieramy karty, więc fajnie. Tutaj wysypujemy się, w siódmej turze drapiemy się po uchu, akurat mam słuchawkę, to po policzku, i w dziesiątej turze rzucamy to. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak ta karta się może sprawdzać. Oczywiście to nie jest karta do żadnego agrodeku. To jest karta bardzo, bardzo wolna do jakiegoś kontrolnego deku. I ona może faktycznie gdzieś tam e, pograć w jakiejś talii.
nie wiem, nawet, nie no, w Jade Golemach raczej nie bardzo, ale w jakimś wolnym deku może pograć. No bo tutaj value z tego jest naprawdę spore. E, <clears throat> te pięć kart, pięć damage'u, pięć życia, kreatura pięć pięć, to jest naprawdę spoko. I w Jade Golem Druidzie wątpię, żeby to grało, ale jeżeli będzie jakiś kontrolny, wolny ramp druid, to ta karta powinna w tym deku grać. Jedna albo dwie, raczej bym tutaj obstawiał, że jedna, e, bo dodaje to naprawdę sporo. Mamy heala, removal, kreaturę i draw. No to jest mega duże rzeczy, tylko trzeba pamiętać o tym, że to jest mega wolne. E, ale osobiście jakbym miał powiedzieć, to tak, ta karta będzie grała w jakimś kontrolnym druidzie. No tylko tutaj kwestia, czy taki kontrolny druid będzie grał, ale to nam czas pokaże. E, więc karta jest ok, natomiast no też nie nadaje się do wszystkiego, no nie nadaje się do jakiegoś midrange'a za bardzo, no bo jest zbyt wolna, nie nadaje się do agro, bo jest za bardzo wolna, znaczy w cholerę za wolna, więc tylko jakiś taki wolny deck budujący sobie na przykład manę, jak ramp, albo kontrolny, który też buduje manę, ale powiedzmy trochę mniej, e, może tą kartę grać. Ale karta jest na pewno do wykorzystania w deku e, i w, w dekach ją e, zapewne zobaczymy. Jeżeli chodzi o arenę Ultimate, U, Ultimate Kosa. Na arenie to robi masakrycznie dużo. W dziesiątej turze wstawienie kreatury pięć pięć to nie jest dużo, ale jeżeli ta kreatura nas leczy, zabija coś i dobiera karty, to jest masakra. To jest karta, która moim zdaniem może być drugim meteorem, tak jak teraz mamy u Maga, gdzie te meteory wygrywają grę, tylko że jeszcze lepszym od tego meteoru. Bo meteor zabija powiedzmy dwie kreatury najczęściej, dużą i mniejszą i tyle. Tutaj z jednej karty mamy pięć kart, jednostkę, removal i heal. Więc ta karta może naprawdę dać druidowi bardzo, bardzo dużo na arenach. Problem jest taki, że jest wolna, w związku z czym no dopiero w dziesiątej turze to zadziała, ale mimo wszystko zadziała, bo też trzeba pamiętać o tym, że dużo kart, które kosztują dziewięć czy dziesięć, nie są za fajne, czy to na rankedach, czy na arenach, bo ich zagranie sprawia, że musimy skipnąć turę. Zagrywamy to i nic, nic innego nie robimy. Tutaj zagrywamy kreaturę, leczymy się, zabijamy, dobieramy. Więc robimy naprawdę ultimate win condition. Więc super karta na areny, dobra karta na rankedy, prawdopodobnie gdzieś tam będzie grana. Dalej mamy Desperate Resistance. Za dwa many czar do Paladyna, który daje minionowi Deathrattle. Przywróć tego miniona z jednym życiem. No to nie wiem. Znaczy, to takie... Grać raczej nie będzie, znaczy nie wydaje mi się, by było jakieś super grane. No to jest taki podobny, podobna rzecz do sekretu. Yy, jak on się tam nazywał? Repentance? Nie, nie Repentance. Hmm. Może nie pamiętam. No ten, co wskrzesza kreaturę, tak? I tutaj możemy sobie wybrać miniona, na którego to ma paść. E, ale to takie... No nie wiem, no nie wydaje mi się po prostu. <laughs> Mówiąc wprost, po prostu mi się nie wydaje, żeby tak super grało. No to powiedzmy mamy czar za jeden daj Divine Shielda i to działa podobnie, tylko że tutaj ma jedna kreatura ma jeden H P. Oczywiście może i mieć agonię, więc agonia się striggeruje więcej razy i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest karta taka pod tytułem, no, no, no fajnie, że jest, ale do czego tego użyć? Ja tutaj po prostu nie widzę zastosowania, no bo oczywiście to gdzieś może grać, ale bardzo, bardzo, ba, bardzo, bardzo mocno wątpię, bo od tej karty, która daje Od Blessing of Protection, który daje Divine Shielda. Ta karta mm, różni się tym, że kosztuje jeden więcej e, i lepiej działa na kreatury z agonią, tylko tym, bo agonia się striggeruje drugi raz. Ale no Blessing of Protection nigdy nie grał, więc to podejrzewam, że to też nie będzie grane. Na arenie pff, też raczej bym tego nie pikował, bo to jest drogie, kosztuje dwa, nie jeden. E, ta agonia może zostać wyciszona na przykład, albo jakiś polimorf polecieć, czy Devolve, czy Hex, czy coś, cokolwiek innego. Więc karta raczej taka nijaka, powiedziałbym, że raczej średnio słaba. No chyba tyle, nie wiem. Jakoś tak nie mam flow do opowiadania o tej karcie, bo nie przychodzi mi nic do głowy. E, kolejną kartą i chyba zarazem ostatnią, dokładnie tak, jest Corpse Raiser. Za pięć many trzy na trzy na Battle Cry'u daje przyjaznemu minionowi e, agonię, przyzwij tego miniona z powrotem. Wątpię, żeby to grało na rankedach. Owszem, jest ok. Mamy kreaturę, która po prostu wskrzesza nam kreaturę. To jest spoko. Tylko potrzebujemy kreatury na stole, żeby to zagrać. To jest problem numer jeden. Po drugie, kreatura kosztuje pięć many, a jest tylko trzy trzy. I wraca jakąś kreaturę, która umrze. To nie jest złe, natomiast nie wydaje mi się, żeby żaden, żeby jakikolwiek deck miał miejsce na coś takiego. Um, raczej chcemy grać karty, które mają trochę większy wpływ na grę. To wydaje mi się takie... No takie... Takie... Nie. Mamy czar do szamana, Ancestral Spirit, który sprawia, że no, kreatura ma dosłownie tą samą, tego, to, to, tą samą agonię. Ten czar jest za dwa many, więc jest tańszy o trzy. Fakt faktem nie zostawia kreatury, ale tutaj bardziej bym patrzył na manę. I ten czar gra owszem, ale dosyć rzadko. E, tylko w jakichś takich control szamanach. I ta karta, mam wrażenie, że jest trochę gorsza, bo jest jednak mimo wszystko droższa, więc trudniej to skombić, zagrać coś fajnego, dać temu czemuś fajnemu to, żeby tam, żeby to coś fajnego po śmierci się przyzwało. Jak przejdziemy do tury przeciwnika, to on to jeszcze zabije i nie będziemy mieli targetu i tak dalej, i tak dalej. Więc karta raczej powiedziałbym, że taka słabiutka, no nie za specjalnie tutaj wróżyłbym jakąś wielką, świetlaną przyszłość tej karcie. Ja przynajmniej nie widzę powodu, ani nie widzę deku, do którego można by to wrzucić. Jest to karta, która jest taka ok, aczkolwiek żeby wrzucić jakąś kartę do deku, trzeba mieć cel. W przypadku tej karty, no tego celu nie widać na horyzoncie. Więc karta raczej taka mech, ech, no nie bardzo trochę tak. Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, żeby była grana na rankedach. Natomiast na arenie może pograć, bo mimo wszystko jest to jednostka, która gdzieś tam wskrzesza jednostkę, więc przyzywa. Jeżeli rzucimy to na jakąś trzy trzy, to mamy za pięć many sześć sześć, łącznie statystyki, więc trochę value się, value z tego się zwróci, więc na arenie jest jak najbardziej ok kartą, e, którą myślę, że można pikować ostrożnie, bo ostrożnie tam jedną, max dwie sztuki, raczej więcej bym nie brał. I też trzeba uważać, żeby nie wkopać się w słabe piątki, piątki. Natomiast jest to karta, gdzie jeżeli rzucimy to w większości przypadków na kreaturę o koszcie cztery lub większym, zwraca nam się dosyć, dosyć sporo value w przeciągu tam kilku tur. Nie jednej, a kilku. Więc na arenie jest to ok karta, którą na pewno ja będę wybierał, no, przynajmniej na początku, zobaczę jak będzie działała. Eee, I podejrzewam, że będzie też grana na tych arenach, no bo na arenie wydaje się być ok. Ta, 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 ta cała otoczka wydaje się być spoko.
E, no. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Słuchajcie, jest taka sprawa. Bo ja czytam komentarze pod tymi omówieniami kart. Znaczy staram się, ale zazwyczaj bardzo szybko przestaję, bo mam ochotę walnąć klawiaturą w ścianę. Pamiętajcie, że to jest moja subiektywna opinia na temat tych kart. Ja nie bawię się we wróżkę i nie mówię, jaka będzie przyszłość tych kart. Ja wam jedynie je omawiam tak jak ja, ja, tak jak ja je widzę. Dlatego nie oglądam omówień innych osób, jakiegoś Kriparianów czy kogokolwiek innego, bo nie interesuje mnie ich zdanie absolutnie w ogóle ani trochę. To jest moja opinia na temat tych kart. Dużo osób się dziwi, że omawiam tak wiele kart negatywnie, bo taka jest rzeczywistość. Wychodzi dodatek, sto trzydzieści pięć kart, sto nie gra w ogóle. trzydzieści pięć, z tych trzydziestu pięciu część gra regularnie, część od czasu do czasu. Nie ma takiego czegoś, że będę patrzał na kartę i szukał jej super najlepszych stron, żeby gdzieś ją na siłę wcisnąć i powiedzieć o niej coś dobrego. Staram się być realistą i patrzeć na te karty tak, jak je widzę. I w większości przypadków, oczywiście nie we wszystkich, mam rację. W przypadku tych kart, których nie mam racji, bywa. Nikt nie jest nieomylny, nikt nie jest w stanie o wszystkim pomyśleć. Więc naprawdę dajcie sobie spokój z pisaniem komentarzy ty, omawiasz wszystkie karty jakby były słabe. No bo w większości są słabe. Nie będę się spuszczał na siłę po to, żeby popiszczeć trochę przy kartach jak jakiś kretyn otwierający, nie wiem, no coś tam dziwnego. Tak więc to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, pisanie rób te omówienia częściej, jak są codziennie. Brak czasem słów, naprawdę. Naprawdę komentarze pod tymi filmami, to, to trzeba mieć bardzo twardą dupę i, i cierpliwości dużo. Dobra, tak czy siak, mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, to wiecie co zrobić. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach lub na streamach, a póki co na razie do zobaczenia, H S P O C ja.